Hej, tu Karolina, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Zdrówko. Um, tak, i będziemy dzisiaj ratować, czy szukać swojej matki, uciekać z więzienia. Dobra, wyłączę może tą... No nie chcę się skradać. Yy, tą tarczę, bo mnie denerwuje. Yy, coś czuję, żebyśmy mogli się trochę uleczyć. Nie mamy za dużo many. Ale może sobie użyję. I się jeszcze raz uleczę. I jeszcze raz użyję. Tutaj mamy takie kółeczko. Jakiś taki klimat straszny. Jak zwykle nic nie widać. I to tak dosłownie. No to są jakieś drzwi. No kiedy zaczniecie wychodzić? Wcale się nie wzdrygnęłam. Ja to najchętniej bym sobie ich tak bardzo ładnie olała. No, to tych tutaj muszę pokonać. Bo nie przejdę dalej. Okej. Zaczes na Michę. Mogę już iść sobie. Mam iść tam, tamtymi drzwiami, więc pójdę tymi zobaczyć, co tutaj słychać. Oprócz... Mało, oprócz umarlaków. A to są te wybuchające grzybki. Dobra, ja się nie będę z nimi biła przecież. Przecież no. Au. No nie, to jest ta śmiejąca się. Fiolka zmartwychwstania, spoko. Nic tu więcej nie ma. To uciekam, bo nie, nie mam ochoty się bić ani z tą latającą, ani z tymi zombiakami. Zauważyłam już, że bicie się z nimi nie ma sensu. Byleby iść jak najdalej przed siebie.
Tak, zawsze muszę najpierw włączyć y, boską furię. Oni wszyscy za mną biegną? Serio? Serio? Gdzie ja w ogóle biegnę? Nie w tą stronę. Dobra, czas odpalić tarczę. Tutaj rozwalić to. Dobra, udało się. Ścieżka na zboczu klifu. Nie. Już się robi dosyć nudne walka z tymi panami. O, jest skrzynka. Zwiększenie mocy piorunów. Ej, a to ja nie mogłabym sobie tego dać? Zwiększenie mocy piorunów. My walczymy tym mieczem obsy- obsydianowym. Czy młotem. Ulepsz. No dobra, w sumie zobaczymy. O co będzie tutaj chodziło z tymi piorunami? Co to już? A tam jest skrzynka. No ginżesz. Ale ty jesteś paskudny, a to jest kolejny. E, ale ja bym chciała tam do tamtej skrzynki sobie pobiec. Dobra, tu, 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 tu. Zwiększenie ostrości. Gdzieś tu jeszcze jest jakaś skrzynka? Au, przestań. Tutaj, ile ich tutaj jest? Użyję boskiej furii. No i dobra.
Sobie uciekamy. Wypad, wypad. A, oczywiście, że nie wypad. No, postaram się na razie nie używać y, fiolki many. Nie chcę jej tak za bardzo na byle okazję zużywać. O, to bolało. Ja chyba wolałam sobie jednak życie ulepszyć. A się przewrócił.
You have reached very famous status.
No w sumie już chyba mogę uciekać, ale dobra, już cię dobiję. Czy ja nie mogę użyć jakiejś tej? Eliksiru takiego, co mi pomnoży ten cały mnożnik? Yy, eliksir lat siły. Hmm. No właśnie, to użyję tego. Nie. E. Przedmioty. Tak samo jeszcze eliksir lat zręczności, ale nie wiem, kiedy mam go użyć. Jeszcze nie używam w ogóle zręczności. Fiolka zmartwychwstania. A, można mieć tylko dziewięć fiolek zmartwychwstania, z tego tak tu wynika. Bo miałam dziewięć chyba i podniosłam kolejną i, i nadal jest dziewięć.
Stop right there!
O, straż! A to miła odmiana. Siemanko.
It's just a flesh wound.
To mi się podoba. Ludzie zamiast umarlaków.
Get him! I can take...
Gdzie mnie tutaj z łuku?
No! Wait! It's that bloody hero!
Okej. Trochę mało tego życia mam.
What the...
Dobra, to nikogo nie ma. A mam iść tam. Ja oczywiście pójdę w drugą stronę, ale no użyję tej fiolki, bo mało tego <laughs> życia już mam.
Oh, no, you don't!
No, tutaj panowie też są. Okej. Co my to możemy wziąć? Eliksir zdrowia, eliksir zdrowia. Fiolka zmartwychwstania. Tak, i nadal jest jej dziewięć, więc chyba nie możemy mieć jej, jej więcej. Szkoda, doszłam do etapu, kiedy fiolki zmartwychwstania już nie robią dla mnie wrażenia. Pamiętacie, jak ich szukałam tak bardzo, bo, bo byłam wiecznie bez życia.
Stop right there!
Ja trochę zcheatowałam, bo sobie kupiłam u kupca te fiolki. Trudno. Miały być na arenę, a że na arenie poszło mi tak dobrze, to mam je teraz. Dobra, wszyscy pozgin- pozginali.
What the hell? Get him!
O, ile beczek.
What the hell? Get him! Another day I'll lose my friggin' mind.
Uf, uf, ale te beczki lecą. Dobra, tutaj do rozwalenia kolejne.
How'd you get down here?
Ale to fajne jest. Obsydianowa katana. No to mi tu przeszkadza. Żyćka trochę uleczę. Okej. Okay. Jakieś jeszcze mogę porozwalać te beczki? O, tutaj jest jeszcze. Dostałam marchewkę? O, skrzynka kolejna. Mroczny napie- napierśnik ze skóry. Okej, może się przydać. Tutaj już za daleko nie pójdziemy. Tutaj już też nic nie ma, czyli idziemy do góry.
No tu jeszcze beczki można porozwalać. Dostaliśmy jakiś eliksir znowu. Hmm. Komnata tortur. Puf, puf, tup, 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 tup.
I told you. Touch me again, and I'll wring your neck.
<gasps> Czyżby to była nasza mami?
Wait. I know you. No, it's a trick. You're not my son. The bastard's playing with my head. But it... it really is you, isn't it? What the hell were you thinking coming here? Don't you see he'll take us both?
A może jakieś hej, tęskniłam.
Never mind. We've got to get out of here. Get this damn cage open.
No dobra, to możemy sobie po prostu stąd pójdziemy, co? Nie, dobra, uwolnimy mamę. Możemy coś tutaj ci wziąć z tej celi? A, nie miałaś się za ciekawie, ci powiem. Tak średnio. A co tutaj jest po tej stronie? Naczelnik zamknął drzwi. Co możemy naszą tarczę dać?
Oh, no, you don't!
It's not far now, but we must hurry.
A, tu są te schody. A no idź.
Bloody hero!
Son, I can't defend myself.
A, my nie musimy jej w ogóle chronić.
Intruder!
Au. Bolało gościu. No dobra.
It's not far now, but we must hurry.
Dobra, dobra, już się śpieszę, już się śpieszę. I póki co cisza, spokój. O, jak się jasno zrobiło.
Jack!
Come now. It isn't polite to leave without saying goodbye.
Bastard!
This child of yours is quite the hero, dear Scarlet.
Bastard.
Did you know he's been crowned arena champion? You would have been so proud of him. It must run in the family.
Fajną ma maskę ten Jack.
That and getting locked up in one of my charming little cells.
You disgusting freak. Let him go. He doesn't know anything.
Oh, I think you'll find he knows a great deal. You see, the arena seal I gave him has been showing me his every movement. It has been most entertaining. Digging up graves, saving old fools, meeting with that crazy sister of his.
Teresa.
Yes, it appears your darling little daughter is alive too. She's told him all about the sword and that wretched bloodline of yours. And now, my sweet, you're going to tell me where the key is.
The undead!
No i co teraz?
You just get yourself nice and comfortable there.
Co jest?
We'll be back to get you and the other scum later.
Co się tu stało?
Then we'll have a bit of fun.
Czemu ja jestem w więzieniu? Czemu jestem łysa?
He'll enjoy it, won't he, Tibbs?
Czemu ja jestem w moich amerykańskich majtkach?
Go to hell, pig.
Temper, Tibbs, temper. You should keep all that energy for later. You'll need it then.
O, no co się tu stało? Gdzie są moje wszystkie fajne rzeczy?
<laughs> Oh, and don't try any of that funny will stuff.
Jak ja mam stąd wyjść?
It won't work in here. The boss made sure of that.
Pogadasz ze mną?
Hey, you, in the cell next to you. I guess you're the one they've been hot pokering all this time. <laughs> I could hear you squealing all the way down here, mate. Nothing to be ashamed of.
Nie, nic tutaj nie działa.
They know their pain here. Wait a minute, I know who you are. You're that Deathbringer, ain't you?
Co to znaczy, jak mam...
Beat the arena and let the big prize go to save pretty little Whisper, didn't you?
Aha, to jest moja aurerolka, że jestem grzeczna.
Oh, we don't get your kind in here often. What'd you do? Kill a mare? Slice up some pigs? Bet the warden can't believe his damn luck. It's his birthday today, you know. The vicious bastard. Every year, he has us dragged out of our cells, shows us a little sunshine so we know what we're missing, and sticks us back in.
Nie wiem, czy ten gościu, co on do mnie mówi, czy to jest istotne?
Doesn't do it out of the kindness of his heart either. They race us round the courtyard and take bets on who'll win. Then the winner gets a trip to the warden's office and, well, what goes on in there is too cruel to mention.
A!
Still, at least you get a good look at his place.
Może...
Ha ha!
And there's more than books and furniture in there.
Ha ha!
Miserable nothing guards.
Może ktoś do mnie przyjdzie, jak będę się tak przechwalać.
Ha ha! Ha ha!
Ha ha! Look lively, scum. Time to move out.
Ha!
It's race time, and you'd better put on a good show. Some of us have bet a lot of money on you. Win, and we like you.
O, no i spoko.
Lose, and you get a round in the torture chamber.
To mi się podoba.
That sounds fun. Yes, sounds fun. <laughs> Let me hear it. Ha ha!
Right, you miserable sods. I want to see a dirty race. Plenty of pushing and shoving. You hear me?
No co tu chodzi?
Now get into positions. Three, two, one.
You're not gonna win this time.
Gdzie ja mam tu biec?
You snail!
Can't feel my legs.
You great big Balverine turd!
Gdzie ja mam tu biec?
Have to win this race.
Bag!
Do góry?
This race is mine.
Get your
I'd rather be in the torture chamber.
Ale oni dyszą.
I can't go on.
Czy ja jestem pierwsza?
That way, you useless filth! Get a move on, you ugly maggot!
Oni wskazują drogę, gdzie mam biec.
You useless filth! Faster! Faster! Keep running, scum!
Bravo! We have a winner. Guards, escort him to my office.
To nie było jakieś trudne.
Welcome to my modest quarters. You have earned yourself a singular reward, one of my world-famous poetry readings.
<laughs> Co to za bida?
Yes, that's right. These stone walls cannot still the beating heart of a poet. I don't want to hear one sound from you. Pouring forth one's soul requires the utmost concentration.
No nieźle. Co tu się dzieje?
The recital will begin anon. Remember, I require total silence.
Dobrze.
<clears throat> The cautionary song of the jailbird. Behold the bold, the spirited sparrow,
Czy mogę stąd
as it doth fly above our dreary jail.
uciec?
None can harm it, not even an arrow.
Hmm, co ja tu mam zrobić? Tam muszę dojść do tamtej tablicy.
And should you try, you would surely fail. Its tail does pour forth from its beak.
tysiąc czterysta osiemdziesiąt trzy.
How once it was imprisoned inside of a cage. Now 'tis one with the clouds, so to speak. 'Twas turned to vapor by an angry mage.
Dziennik jest pusty. Klucz musi być ukryty w innej książce.
It's painfully obvious you have no interest in the arts. My lyrical opus is wasted on your Philistine ears. Back to the cell with you.
Nie.
Welcome to your temporary home, the torture chamber. We're gonna have some fun with you. <laughs> Yeah, we're gonna enjoy this.
O.
The darkness of the cell consumed the hero's mind. And it consumed his life too. Another year would pass by in this prison.
Rok?
Another year of torture. The ancient noble blood in his veins, the power of the guild, none of it meant a thing inside these walls. And all this time, Jack of Blades was free to roam Albion. The hero would not be beaten. He would be free.
No nie, ojej, no jak ja wyglądam.
It's a special day today. You'll find out soon enough.
Let's bung him in the holding cells with the others.
Well, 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 here we are again, eh?
I znowu jesteśmy tu, gdzie jesteśmy.
Stay in there, and I'll get to you in a moment. You might have noticed there's a few less of you this year. <laughs> I wonder what happened to them, eh?
No ale dobrze, y, o reszcie przygodach naszego bohatera dowiemy się w kolejnym odcinku, czy nam się uda wyjść z tego więzienia, czy znowu będzie ten sam wyścig.
Oh, you survived.
Mam nadzieję, że nie.
Another year, another race.
W każdym razie dziękuję za dotrwanie do końca.
But we gotta get into the warden's office.
Za, y, zachęcam do, do dodawania komentarzy i dawania łapek w górę. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Pa!